Siema, jeszcze przed rozpoczęciem filmiku chciałem was poprosić o to, abyście zostawili suba i łapkę pod tym filmikiem. T V N ostatnio usunął moją przeróbkę z OIO u Kuby Wojewódzkiego. Miała ona prawie pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Szkoda tego wyniku, także na poprawę humoru i motywację do dalszego działania chciałem was o to poprosić. To tyle, zapraszam do oglądania.
Dzisiaj będzie smutny odcinek. Zawieszam działalność. Nie będę nagrywał vlogów. E, nie wiem, czy znasz powody. Dziewczyny, słuchajcie, znacie aferę z Natsu? Tutaj gołe babki i tak dalej, nie?
Nie.
Hmm. Synuś nie chciał z tatusią obejrzeć razem młodej influencerki. Pójdziemy sobie na kamerki, porozbieramy się, zamiast do McDonalda robić pracę. Kolejna gnida, która potrafi nagrywać, <laughs> ale już spotkać się nie bardzo, no nie? Sługa kobiet. Kozak w necie. Ale po prostu muszę sobie zrobić przerwę. Chciałem podziękować Zebo, zwłaszcza Zebo chciałem podziękować, więc... Kurde, chciałem coś zrobić głupiego. Oczywiście, że wracam. Że wracam. Nie będzie mnie tylko do końca. Do końca nie będzie mnie tego miesiąca. Cyk, cyk.